Cześć, tutaj mailen in china, witam Was serdecznie w nowym filmie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to serdecznie Cię do tego zachęcam. A dziś pogoda, jak widać, pada, a my dzisiaj praktycznie cały dzień jesteśmy w magazynie. No i oprócz tego em, wynajęłam dzisiaj samochód, ale o tym później powiem. A teraz idziemy po kawę, jest około czternastej, także czas na kawę na pewno i później wracamy do magazynu.
Rosie, you carry me through every rosy sweet.
Mamy kawę i teraz wracamy do magazynu, bo jeszcze sporo towaru przyjeżdża, a jest mało czasu, bo jutro będziemy pakować kontener, także idziemy dalej. Koszt wynajęcia samochodu, tego samochodu to sto sześćdziesiąt juanów. Oprócz tego pobierana jest kaucja tysiąc juanów, która dopiero po dziesięciu dniach będzie oddana. A to dlatego, żeby sprawdzić, czy się zdobyło jakieś punkty na przykład. Słuchajcie, stoję na pasie, który jedzie na wprost. Obok mnie jest pas do skrętu, skrętu w lewo, następny jest do zawracania, a po, następne dwa pasy są również do jazdy prosto. Nie ogarnia człowiek, nie ogarnia. Jesteśmy w magazynie, jak widzicie są pustki. Mało osób jeszcze zamawia niestety. Przyszliśmy na szybką pizzę, kosztowała największa, to jest największa pizza w Chinach. Kosztowała ona sześćdziesiąt osiem R M B. Jesteśmy teraz na osiedlu, które się nazywa Wu'ai i jest to osiedle głównie arabskie, ale można tutaj kupić stoki. W sumie jest ich bardzo dużo, więc tutaj też można przyjść, nie tylko na market, na hurtownię Futian. Tutaj mamy samochody do wynajęcia. O, i tam z tyłu też są samochody do wynajęcia. Tu jest przedszkole i widać, że przedszkole jest zamknięte. A tu jest mój blok. Także jak będą przedszkole otwarte, to na pewno dam znać.
Moi drodzy, właśnie stoję na przystanku i czekam na autobus. Dzisiaj stwierdziłam, że przejdziemy się autobusem do galerii niedaleko, ale zobaczymy, jak to wszystko działa. E, także właśnie czekam na przystanku. E, założyłam okulary. Um, no i maskę i niestety mi te okulary <laughs> parują, no ale nie ma wyjścia.
W poprzednich filmach nagrywałam to miejsce, była tutaj taka siatka, już tej siatki nie ma, więc wszystko zostało otwarte. Wchodząc do autobusu oczywiście trzeba zapłacić, oprócz tego pokazać kod Q R, który jest taki zielony, zielony kod Q R i oprócz tego jeszcze trzeba zeskanować kod, który jest w autobusie i po zeskanowaniu tego kodu pokazane jest, jakim autobusem jechaliście, numer rejestracyjny oraz o której godzinie. Pomaga to wyłapać osoby, jeżeli osoba byłaby zarażona, to po prostu pomaga to wyłapać osoby, z którymi miała kontakt. Ten kod Q R trzeba mieć zawsze pod ręką, jeżeli się wychodzi, no bo jak widać wszędzie jest sprawdzany, sprawdzana jest również temperatura. No i wchodząc do kolejnego autobusu znowu tą samą misję mamy do zrobienia, czyli zapłata, pokazanie kodu Q R i zeskanowanie nowego kodu, który jest w autobusie. Jak możecie też zauważyć, temperatura sprawdzana jest dalej w wielu miejscach, na przykład w supermarkecie, czy wjeżdżając na przykład na parking do supermarketu. Wchodząc do galerii sprawdzają tą temperaturę. Następnie wchodząc do supermarketu w tej galerii sprawdzają kod i temperaturę. No i jak widać, wszystko jest w sklepach dostępne. Ja dzisiaj przyszłam do supermarketu po to, aby kupić jedzenie dla psa. Nie mogę go kupić w normalnym sklepie, dlatego właśnie jeżdżę do galerii, chociaż też unikam wciąż chodzenia do galerii. No i możecie zobaczyć, że tutaj mamy też polskie mleko i tymbark.
Zrobione zakupy, wracamy do domu. Czekam właśnie na autobus, ale nic kurczę nie przyjeżdża. I się zastanawiam, czy nie wziąć sobie Didi, ale poczekam jeszcze chwilę i zobaczymy. Czekamy teraz na autobus, który się nazywa trzy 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 i on już jedzie do mojego domu. A tutaj macie autobusy elektryczne. Powiem wam, że ja naprawdę zmęczyłam się tą podróżą. Już marzę, żeby wrócić do domu i coś zjeść, jestem zarąbiście głodna.
Moi drodzy, jak możecie zauważyć, restauracje zostały już otwarte i w restauracjach można już jeść w środku. Nie trzeba brać na wynos. Jest progres, moi drodzy, już nie muszę chodzić naokoło. Otworzyli mi tutaj tą drogę, tę drogę. Natomiast nie otworzyli mi jeszcze gate'u, który jest najbliżej mojego bloku. I to jest właśnie tutaj ten gate. I widzicie, tutaj sobie mam sklep, do którego muszę iść naokoło, natomiast już nie muszę iść tamtędy, tamtędy, tamtędy dookoła, tylko sobie mogę przejść tą drogą. Więc i tak jest okej. Ostatnia prosta, moi drodzy. Jestem w domu. O Jezu, ale to była ciężka przygoda. Mama cię nie dotknie teraz, bo mama musi umyć łapki najpierw. Mama musi umyć łapki najpierw, no. Oh. Dotarłam, moi drodzy, do domu. Nie wiem, czy będzie widać, ale tutaj chyba jest widać, jakie są odciski po tej maseczce. <laughs> Jak się nosi... No ja nosiłam teraz dwie godziny tą maseczkę. No i widać, nie? Widać to, że o, tutaj, tutaj, tutaj. Na nosie się odbija maseczka. Przepraszam za nieogarnięcie, ale mamy kolejny dzień i niedawno wstałam. E, co chciałam powiedzieć? Jak mogliście zauważyć, w Chiny wracają do życia, że tak powiem. Jak widzieliście, zaczęliśmy pracować, do restauracji można wchodzić i jeść, nie tak jak było wcześniej z jedzeniem na wynos, więc sytuacja w Chinach już się znacznie poprawiła. Sprawdzają temperaturę, ale już nie we wszystkich miejscach, natomiast sprawdzają kod Q R, który um, mamy w telefonach um, i otworzyli mi na przykład gate'y, moje bramy tutaj na osiedlu, nie sprawdzają już kartek i u mnie też nie sprawdzają temperatury, więc mogę tutaj stwierdzić, że w Chinach sytuacja została opanowana. Em, można powiedzieć, że już mam nadzieję, że jesteśmy na ostatniej prostej w, z e, walką z wirusem. Wczoraj polski rząd podjął decyzję o zamknięciu granic i podjął jeszcze również inne decyzje, natomiast ja uważam, że to są świetne decyzje, bardzo dobre decyzje, tylko troszeczkę spóźnione moim zdaniem, Te decyzje powinny wprowadzone zostać dwa tygodnie temu. Natomiast cieszmy się, że te decyzje zostały podjęte. Oprócz granic oczywiście są też zamknięte centra handlowe, to też mnie bardzo cieszy, że wprowadzona została, powiedzmy, kwarantanna. Natomiast jest, nie zgadzam się z jedną decyzją, decyzją na temat kościoła. Ja nie mam nic do wiary, jestem chrześcijanką, natomiast uważam, że podczas e, takiej epidemii, takiej sytuacji kościoły powinny być zamknięte. Miejsca publiczne zostały zamknięte, a kościół też jest miejscem publicznym i też powinien być zamknięty. Okres kwarantanny to jest, moi drodzy, okres, w którym nie wychodzimy na zewnątrz, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy musimy. Dlaczego? Dlatego, że kwarantanna jest świetnym sposobem też na to, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się wirusa. Dzięki tej kwarantannie, dzięki temu, że siedzimy w domach, em, można po prostu szybciej zwalczyć epidemię. Natomiast osoby, które bagatelizują e, właśnie tego wirusa, po prostu utrudniają e, najzwyczajniej w świecie e, taką e, pracę w walce e, z, z, ze zlikwidowaniem koronawirusa. Moi drodzy, dwa tygodnie to wcale nie jest tak dużo. W tym czasie możecie czytać książki, możecie oglądać seriale, możecie posprzątać domy, w sensie swój dom, <laughs> um, ale to nie jest czas na wychodzenie właśnie sobie na kawkę do, um, na kawkę do sąsiadki czy do znajomych. To jest czas, moi drodzy, kwarantanny, to nie jest, to nie są żarty, że tak powiem. To jest czas właśnie, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się wirusa i też chronić siebie. Co do kościoła, no to moi drodzy, modlić się można w domu. Natomiast moim zdaniem em, kościoły powinny być zamknięte. No bez, bez dwóch zdań. Dlatego, że to jest też miejsce publiczne. Tam też można się zarazić. Bóg na pewno wam wybaczy, że w tej sytuacji, w której się teraz znajdujecie, nie pójdziecie w niedzielę do kościoła. To też was nie oddali od waszej wiary. Natomiast takie podejście, że kościoły są otwarte i nasze babcie, czy nasze dziadki, czy nasze ciotki, czy nasze wujki pójdą do tego kościoła, no bo skoro ksiądz powiedział, że można iść do kościoła, że kościół jest otwarty, no to trzeba iść do tego kościoła. To nie jest dobre rozwiązanie, dlatego proszę Was, abyście uświadomiali swoich, e, swoje rodziny, e, swoich znajomych, e, że to nie jest dobra decyzja, pomodlić się można w domu. Natomiast jeżeli opanują epidemię, wszystko wróci do normalności, wtedy sobie możecie iść do kościoła. Teraz to nie jest najlepszy czas. Tym bardziej, że mszę świętą można obejrzeć w telewizji, dlatego ja kompletnie nie rozumiem tej decyzji, naprawdę. Dodatkowo powiem, że noszenie masek jest tutaj dobrą decyzją.
E, dlaczego? Dlatego, że moi drodzy, em, informacje są, że jeżeli jesteśmy zarażeni koronawirusem, jeżeli mamy styczność z taką osobą, która jest zarażona, bądź kaszlemy, kichamy i tak dalej, no to wtedy e, trzeba nosić maskę. Tylko że okres inkubacji wirusa jest około czternastu dni. W tym czasie nie wiemy, czy jesteśmy zarażeni, nie jesteśmy nawet świadomi, że jesteśmy zarażeni, zarażeni i nie jesteśmy świadomi, że e, możemy już zarażać, że zarażamy w sumie. E, dlatego uważam, że maski powinien nosić każdy i rząd wpływa, wprowadza po prostu e, w błąd, mówiąc, że maski są e, złe. Maski są dobre, tylko trzeba odpowiednio o nie dbać. Nie nosimy maski cały dzień. Maskę zmienia się co kilka godzin. Jeżeli maska będzie wilgotna, zmieniamy maskę. Jeżeli dotkniemy maski, zmieniamy maskę. Przed i po em, zakładaniu maski myjemy ręce. To nie jest tak, moi drodzy, że em, zakładamy maskę i nosimy jedną przez cały tydzień. Tak nie jest. Dodatkowo powiem, że maski mają bardzo fajną, e, ukrytą e, funkcję, a jest nią, e, że dzięki zakładaniu maseczki nie dotykamy e, nosa i ust odruchowo. No bo nie oszukujmy się, dużo z nas, chyba większość, odruchowo dotyka właśnie buzi em, rękoma, na których może być wirus. Dlatego taka maseczka też e, robi nam taką barierę. Dodałam dwa dni temu post na Facebooku, ym, napisałam tam, zresztą wam wkleję, będziecie mieli w opisie cały ten post, y, co tam napisałam, i udostępniło go dwadzieścia tysięcy ludzi. E, To zależy od Was, czy będziecie się do tego stosować, co ja tam napisałam. Ja mówię tylko i wyłącznie to, co ja tutaj przeżyłam w Chinach, o, o kwarantannie, o zakupach, które teraz w Polsce po prostu szalejecie z zakupami, które też są totalnie bez sensu robić zakupy na rok czasu, bo później najzwyczajniej w świecie będziecie później to jedzenie wyrzucać. Sklepy są otwarte, sklepów nie zamknęli, więc w każdym momencie możecie jechać do sklepu, natomiast lepiej jest, aby robić zakupy sobie na przykład na kilka dni, a nie na rok czasu, moi drodzy. I też nie jeździć codziennie do sklepu po coś, po prostu zrobić sobie troszeczkę większe zakupy niż robicie zawsze, na, na mniej więcej tydzień czasu, pięć, pięć dni, no nie więcej niż tydzień czasu generalnie. No i wtedy, jeżeli się skończy, to jedziecie sobie do sklepu i znowu sobie kupujecie. To nie jest tak, że zamkną wam sklepy i zabraknie jedzenia, bo jedzenie, jedzenia może teraz nie ma um, i produktów, dlatego że po prostu wszyscy się na nie rzucili i tak samo było w Chinach. Natomiast Moi drodzy, będzie dostawa. <laughs> I tak samo będzie z maseczkami. Maseczki też dotrą do Polski. Tak samo żele antybakteryjne i tak dalej. Jest to po prostu tylko kwestia czasu, dlatego że ludzie, dostawcy, sklepy nie były po prostu na to przygotowane, że wy zaczniecie tak to wszystko wykupywać. Dlatego dostawa będzie i nie ma sensu robić po prostu zakupów na rok, że już nigdy więcej nie zobaczycie makaronu przez rok, bo makaron zobaczycie. A teraz, moi drodzy, życzę Wam dużo zdrowia. Dbajcie o siebie, myjcie ręce, unikajcie tłumów, dbajcie nie tylko o siebie, ale też dbajcie o innych, na przykład zakładając maskę, na, przy-, na przykład pomagając starszym osobom, aby e, pomóc im na przykład zrobić zakupy, żeby nie wychodziły z domu, dlatego że starsze osoby e, są bardziej podatne na tego koronawirusa, dlatego że mają po prostu słabszy organizm niż my mamy, w sensie młodzi ludzie. Chiny dały radę i Wy też dacie radę. I mówię to ja, mieszkająca w Chinach, e, mieszkająca w czasie epidemii od samego początku aż do samego końca. E, nie byłam zarażona koronawirusem, e, mam nadzieję, że nie będę, e, i radzę Wam się stosować do tego, co e, w ostatnich filmach cały czas mówię, czyli myjemy ręce, dbamy o higienę, unikamy tłumów i wszystko powinno być ok. A teraz się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!